Hejka, witam Was na kanale Neodymowa Pasja. Znajdujemy się w miejscowości Czudec pod mostem drogowym. Trwa tam remont drogi, ale ten most też był niedawno remontowany. Tutaj jest most kolejowy. Tu jest takie przepłycenie, może uda się tam wejść, mam wodery. Tutaj jest przystań kajakowa. Tu jest parking i nieraz sam korzystałem z tej możliwości przemieszczania się po rzekach. <laughs> Dzisiaj sobie zrobiłem wolne, jest poniedziałek. No tak dwa tygodnie nie łowiłem, brakowało mi tego. Dokonałem zakupów, <laughs> żeby było mi cieplej. Kupiłem też nowe rękawiczki wodoodporne, ocieplane w środku. Myślę, że jest to bardzo potrzebne o tej porze roku. Jak wiecie, <laughs> nie łowiłem jeszcze o tej porze. Za chwilę Wam pokażę, taka będzie mała prezentacja. Patrzcie, taki temacik, cieplutkie w środeczku. Wydają się być za duże trochę, ale wiecie co, rękawiczki rowerowe po to, żeby paluszkiem klik, klik, klik robić na telefonie, żeby uruchamiać e, nagrywanie lub kończyć. I co, za chwilę zakładam szelki. Sorry, że tak was łapię w połowie <laughs> twarzy. Odwykłem od nagrywania. Dobra, działamy, hejka. Wiecie co, wykonałem jakieś cztery pięć rzutów. Przenoszę się tu już wyżej mostu kolejowego. No bo jest trochę kicha. No tu jest kawałek pręcika. Takiego. Ja nie wiem, czy za chwilę woderów nie ubiorę, bo widzę, że tak jakieś dwa, dwa i pół metra od brzegu jest dosyć płytko. I może uda się tam wejść i coś jeszcze dalej rzucić. Ale wiecie co, no boję się kurczę rzucać. Już miałem zaczep i straciłem magnes w Wisłoce, a tu naprawdę co chwilę mi przywiera ten magnes. Czy on przywiera, czy on się haczy o kamień, czy się haczy o, o jakieś dno zbrojone. Ja znowu z tym dnem zbrojonym, no ale taka jest prawda, że takie, takie tu mam wrażenie, że tutaj jest zbrojone dno. Zobaczymy, może płyty jakieś żelbetowe, nie wiem. Słuchajcie, przeniosłem się pod most. Mówiłem tam wcześniej. Przeniosłem się teraz pod most kolejowy i widzę, pierwszy rzut wykonałem i już jakiś drobny element się złapał. No boję się, boję się tych przyłapów, kurczę, tak łowię, bo łowię. <laughs> Ale patrzcie, stopka. Niekompletna, ale stopeczka wpadła. Że myślę, jak przy pierwszym rzucie stopeczka wpadła, to może być i coś więcej. Ja chyba za chwilę tu wejdę w woderach. Na razie mam zwykłe buty. Nie brałem, bo tak wiecie, chciałem przetestować to miejsce. Bo wcześniej tu nie byłem, ale, ale w związku z tym, że niedaleki most drogowy moim zdaniem był przeczesany, to myślę, że i, i to miejsce może być przeczesane.
Ale, ale może się mylę. Tu dawniej był most kratownicowy, on został rozebrany może już kilkanaście lat temu nawet. I powstał nowocześniejszy most. Wiecie co, stoję na pochyłości. O kurczę, już mam zaczep. O, puściło. Stoję na takiej pochyłości <laughs> i ciężko mi w ogóle pociągnąć magnes. I muszę go rwać, bo nie jestem w stanie go delikatnie podciągać. No i co? No i chyba nic. To dziwnie tak ten magnes idzie. Ale chyba nic na nim nie ma. No, ja chyba sobie pójdę po te woderki, bo tak przyzwyczaiłem się łowi- do łowienia w woderach, że po prostu nie czuję tej wody. <laughs> Jak nie jestem w środku, nie jestem... A, będę gadał dużo. <laughs> Wiecie, jak to jest. Na początku łowiłem tylko z brzegu i sobie inaczej nie wyobrażałem. A teraz to po prostu nie wyobrażam sobie łowienia z, z brzegu, żeby nie łowić z wody. No ale niestety pora roku jaka jest, to wiemy. Co, przywiera coś? Jakieś bąble idą, ale wiecie co, tu jest, tu jest dużo kamieni. I on może przestawił jakiś kamień i poszły bąbelki. Tak chyba. O, tu coś przywarło, powiem wam. Tu mi coś mocno przywarło. O kurczę. Oj, nawet słyszałem dźwięk fajny. Łapania się do czegoś? Czy, czy to moja wyobraźnia? Nie, jest nicik ze starego mostu. Nic ze starego mostu. No taka drobinka, nie? A zobaczymy co dalej. Hej. Słuchajcie, jestem w wodzie, ale jestem w wodzie dlatego, że tam miałem taki zaczep. Kurczę, no nie dało rady e, nic z tym zrobić. Są dwa ogromne głazy. I magnes mi wszedł właśnie pod te głazy. Dlatego musiałem iść po wodery. Ale wiecie co, z brzegu rzucałem tutaj. I tutaj miałem jakiś zaczep. O, tak czy nie? Tu mi coś przywiera? Gdzie to było? Miałem jakiś zaczep i tak sobie pomyślałem, że wezmę miecia i mieciu mi tu pomoże, ale za chwilę będę musiał odszukać to miejsce. Słuchajcie, jak odszukam, to się włączę. Hejka. Mamy to. Jest taki konkrecik tutaj. Naprawdę bardzo mi tu przylega. Mam nadzieję, że to jest coś, co da się wyciągnąć, a nie jest to jakaś, jakaś rura z instalacją jakąś.
No fajnie to przylega. Mamy miecia obok, także jak podwadzę, to wam pokażę. Hejka. Wiecie co, to co tam znalazłem, to na razie sobie odpuściłem, bo, bo muszę troszkę odmulić teren, ale poszedłem poniżej mostu i coś mamy ciężkiego. Coś mamy. Patrzcie! <laughs> Kawał stopki od szyny. Ale jaja. Kurczę, jak mi tego brakowało, tych ciężarów. Piękny kawał stopeczki. Super. Brodzę tutaj przy brzegu. Wiecie co, są duże głazy, naprawdę duże głazy, dlatego nie chcę rzucać już na środek. Miałem, mówiłem wam, ten zaczep. I taki nicik wyszedł. Taki nitunio. Ze starego mostu, mówiłem wam, był tu most kratownicowy, rozebrany już lata temu. Już nawet wiaderka nie noszę ze sobą. Poza tym tą stopką od szyny to tak naprawdę no, nie ma nic. Tam są drzwi od lodówki. <laughs> No i tak mówię wam, chodzę, gdzie mogę wejść w woderach, gdzie wiem, że wyjmę magnes, a widzicie, już jest zahaczony. Także no, nie ma łowienia. <clears throat> Nie wiem, co on tam złapał. No właśnie, kamień przestawiłem. Są duże kanciaste głazy. Dlatego łowię tak naprawdę tylko tutaj, gdzie mogę wejść w woderach. I chyba wiecie co, pójdę na małą rzeczkę jakąś, bo, bo już mam dość tego Wisłoka. E, takiego <laughs> głębokiego i z dużymi kamieniami. Pozdrawiam. Patrzcie, tu chyba udało się wyjąć ten przedmiot, <laughs> który był tak zakotwiony. Miecia poprosiłem. Gdzie on tutaj jest? O, płyteczka. <laughs> Patrzcie. Płytka podkładowa pod tory kolejowe, pod szynę. Pięknie, ale była zamulona. No takie znajdę, takie właśnie potrzebuję. <laughs> No muszę ją troszkę oczyścić. Ale wiecie co, już taki byłem zrezygnowany, że nie wiedziałem, co dalej robić. Mówiłem wam, że chyba pójdę na taką rzeczkę małą. No ale może jeszcze tu coś połowię, no nie? Teraz jak wyszła taka płytka. Taka płytka. Super. Jeszcze ją oczyszczę troszkę. Pozdrowionka. Słuchajcie, niestety urwałem sobie za <laughs> mocowanie telefonu do szelek. Zostało tylko to. Także będę musiał coś kombinować. Nic nie wychodziło, nic nie wychodziło i w tym samym miejscu, w którym wyszła ta płytka, wyszedł taki gwoździur. Podsuwałem parę kamieni, między innymi ten jasny właśnie, <laughs> który wskazuje gwoździem. No i tutaj widzę jeszcze są inne elementy. Ja podejrzewam, że tutaj będzie czegoś więcej. Przed chwilą jeszcze nit wyciągnąłem, także zobaczymy co dalej. Hejka. Dalej działamy bez szelek, niestety. Ale patrzcie tu. Widzicie ten element?
Tam jest nit. Patrzcie. O, tu jest nit. Tu jest dziura. I to jest chyba fragment kratownicy. Walczę z tym już pół godziny. Tu jest taki głaz, którego nie mogę przesunąć. Ale w międzyczasie wychodzą jakieś takie gadżety. Rolka do papieru? <laughs> Nie wiem, co to jest. Próbujemy walczyć dalej z tym gadem, który tu się znajduje. Zobaczymy, może się uda go wyjąć. Hejka. Przy obkopywaniu tej blachy wychodzą kolejne gadżety. Patrzcie tu, byliśmy na połowach. Ja już wiem, co to jest. Nakrętki. Patrzcie. Przecież to jest wkręt kolejowy. A, dawaj go! Dawaj go! Wkręcior. <laughs> Wreszcie byliśmy na połowach. No powiem wam, że szukałem w tym miejscu, szukałem, potem poszedłem w inne miejsce. Tu mi cały czas pokazywało, że, że coś tu jest, nie? Wyjąłem tą płytkę i dalej pokazywało mi, że coś jest. No i dalej mi przyłapywało, ale wiecie co, nie pokopię za wiele, bo mi zamula po prostu dno i nic nie widzę, więc kopię, szukam magnesem, czekam aż się odmuli i patrzę, gdzie mogę obkopać jeszcze dalej. <laughs> No i tak w ten sposób wyławiam kolejne temaciki. Pozdrawiam. Patrzcie tu. Mówiłem wam, że był most kratownicowy. Co ja się omęczyłem, żeby to wydrzeć. O, masakra. Ach. Oj Mieczysław, oj Mieczysław. Ale zrobiłeś robotę. Patrzcie tu. Kawał takiego dziobąga upalonego. Piękna znajda. Muszę to wypłukać. No patrzcie na niego. Nawet nie jestem w stanie go udźwigać ręką. Kawał mostu. Uff, muszę go otrzepać i wam pokażę. Hej. Taki kawał dziobąga wyszedł. Taki kawał blaszyska ze starego mostu. Upalony w trapez. To są połowy. Powiem wam, że rękawiczki się super sprawdzają. Są cieplutkie. Jakby ktoś chciał, to wrzucę linka do miejsca, w którym je kupiłem. Normalnie super na tą porę roku. Pozdrawiam, hej. Wróciłem na chwileczkę w woderach <laughs> pod most drogowy i patrzcie tu, jaki dziabąk wyszedł. I wiecie co, jak zaczynałem dzisiaj łowić, to ja łowiłem bez woderów. <laughs> I sobie myślę, kurczę, wrócę. Patrzcie tu, jaki pręciur. <laughs> No pięknie, połowimy jeszcze tutaj z godzinkę i jedziemy do domu. Powiem wam, że miałem tutaj konkret zaczep pod tym mostem drogowym, ale udało się wyciągnąć magnes i patrzcie, jaka czekolada. <laughs> Piękna, normalnie czekolada. Super. <laughs> I ciągniemy kolejny dziabąk. O, rybka ucieka. Widzieliście ją? Gdzie ona jest? Tutaj gdzieś się schowała. O, bąbelki puściła. A tu mamy dziabąga. <laughs> Kolejny. No powiem wam, że ten powrót pod most drogowy to jednak się opłacił. Słoneczko wyszło, fajne połowy. Chociaż powiem ci, powiem ci, powiem wam, że te zaczepy są i staram się rzucać na nabrzeżu bardziej przy brzegu niż, niż na głęboką wodę. Hej. Jesteśmy na drugim brzegu rzeki praktycznie. I pierwszy, albo no drugi gadżecik wędkarski. Nie znam się na tym. Jest kotwiczka, przypon chyba. Z jakimś ciężarkiem. Taki, no już trochę chyba poleżał w wodzie. Także gadżeciki wędkarskie też wpadają. Hej. No i co? Mamy A G D. <laughs> Piękna zielona misa. <laughs> To powiem wam, że mogłem zostać tutaj yy, wcześniej, jak przyszedłem. Tutaj też jest coś okrągłego, też zaraz zbadamy, co to jest. Też jakieś rdzawe ślady puszcza. Tu jest coś okrągłego w wodzie. Tak wygląda na rawkę rowerową albo motocyklową. No tu widzę, tak bardziej A G D wychodzi. Dobra, patrzymy, co tu będzie. Jak widzicie, <laughs> mniej więcej od połowy rzeki w tą stronę dno jest płyciutkie, więc mogę sobie na oko szukać. <laughs> Widzicie, jak zobaczę jakiś taki kształt, no to ja wiem, że to jest nienaturalne dla dna rzeki, więc wrzucam magnes, no i wyławiam. Powiem wam, jest tych pręcisławów, tych dużych, małych, wszystkiego tutaj jest w bród, A G D. Powiem wam, ja zaraz kończę, zrobię podsumowanie szybkie i ten most jest na pewno jeszcze do zrobienia. Na pewno. Hejka. Co, podsumowanko robimy. Jest gadżecik wędkarski, stopka od szyny, płytka. To, po co zawsze przychodzimy. <laughs> Wkręty, gwóźdź, ta blacha piękna, przepięknej urody ręcznie kute gwoździe, które zostaną ze mną. To też wyłowiłem, to jest też grubasek. Tu jest piękny kotlecik, stopeczka. Powiem wam, że no tych pręcisławów takich wielkich, pogiętych mnóstwo. Tam jeszcze są A G D, różne inne rzeczy. Także powiem wam, że stęskniłem się za połowem. Udało się coś wyciągnąć, także ja jestem zadowolony. Pod tym mostem drogowym jeszcze będę łowił, bo dużo rzeczy wychodzi. Hejka.